Krzysztof Krawczyk tłumaczy się z playbacku w Opolu. Obwinia dziennikarzy i T V P. Krzysztof Krawczyk, siedemdziesiąt dwa lat. Witowap na festiwalu w Opolu jubileusz. Wokalista zaliczył na scenie jednak wpadkę, podczas wykonywania jednego z utworów zaczął rozmawia z publicznością, zapominaj C, kreskę E, śpiewa z playbacku. Dziś tłumaczy się z opolskiej kompromitacji. To miałoby wielkie wito muzyki, skoczy bo si spektakularny w top. W Opolu Krawczyk wystąpił drugiego dnia festiwalu z okazji pięćdziesięciopięciolecia pracy artystycznej. Reklama. Podczas koncertu wykona trzy swoje piosenki, Parostatek, Byleby bo taki ostatni raz zatańczysz ze mną. Niestety, wszystkie trzy zapiewa z playbacku, nawet si z tym nie kryjce. Internauci nie pozostawili na nim suchej nitki, pisz C, kreska E by to bardzo smutny i marny jubileusz. On sam te tłumaczy, kreska E zmuszony by wystąpić z playbacku przez chore biodro. Telewizja Polska zmusiła go bowiem do udzielenia wywiadu na dachu amfiteatru tu kreska przed koncertem, w wyniku czego nie byłby w stanie zapiewa na kreska Ywo. Poza tym przez panujące za kulisami zamieszanie miał problemy z koncentracji. A ten artysta, a szczególnie gwiazda, nie mógł się skupić na występie, bo miał na plecach i przed sobą boom fotoreporterów, dziennikarzy telewizyjnych z operatorami kamer, zwykłych fanów, jak si dostali za kulisy, na gabuj cycho wspólne zdjęcie i autograf, dziennikarzy radiowych, czytamy w oświadczeniu wydanym przez Menet kreska Era Krawczyka Andrzeja Kosmal.
Krawczyk udzieli pokoło trzydzieści wywiadów. I chciał i chce to robi, ale nie w chwili, kiedy wchodzi na scenę. To nie pomaga w skupieniu, te tłumaczy. Najbardziej niestosowna bywa jednak propozycja, która padła ze strony Telewizji Polskiej, organizatora koncertu, by Krzysztof Krawczyk wdrapał się z chorym biodrem na dach amfiteatru i tam na kreska Lwo udzieliłby wywiadu. Jeszcze tu kreska przed wejściem na scenę dostał propozycję nie do odrzucenia udziału w wiadomościach. Eby to zrobić trzeba siby bo wznie na koron amfiteatru, czyli pokona strome, liczce ponad trzy pitra schody, co przy sztucznym biodrze nie jest łatwe. Wywiady jest dla nas bardzo potrzebne, ale nie w atmosferze takiego bałaganu. Przed występem artysta musi mieć czas na skupienie. To by pierwszy występ, nie by bo nawet czasu na modlitw, co czynimy przed K kreska dym występem, kreska Ali Simenet kreska R Krawczyka i przechodzi do kwestii śpiewania z playbacku. Jak pisze, wokalista musiał z niego skorzysta, gdy kreska trochę się pogubi B Z W Z G L duna babagan na zapleczu i brak mo kreska liwoci skupienia. Playback to przy takich imprezach C Z to stosowana formuła, bo trudno opanować technice wszystko przy tak wielu wykonawcach. Próby musiałyby, tak jak to kiedy bywa, bo trwa dzień i noc i to przez cały tydzień. Dziś festiwale to s przede wszystkim programy telewizyjne, a publiczność stanowi statystów. To, kreska e by by du kreska e puste place na widowni, brabo si S T D, kreska e scena bywa w tych miejscach zazbonita przez elementy znakomitej zreszt scenografii i urządzenia techniczne. Playback.
My na festiwalu czy te kreska plenerowych programach telewizyjnych stosujemy specjalną wersję zgrania playbacku, gdzie jest obok instrumentacji ladowa, cie kreska K wokalu artysty. Reszt dopiewuje solista. W Opolu, Krzysztof trochę si pogubi Z W Z G L Duna babagan na zapleczu i brak mo kreska liwoci skupienia. Artycie przed wejściem na scenie mokreska e towarzyszy te boom fotoreporterów i dziennikarzy, leccych k kreska d ruch, pisze Menet kreska R Krawczyka. Dodaje, kreska E muzyka rozrywkowa R Z dziś i innymi prawami ni kreska piosenka poetycka, rock czy jazz i podpieranie się gotowymi dźwiękami czy playbackiem jest czym normalnym. Poza tym zwraca uwagę na wiek Krawczyka, siedemdziesiąt dwa lata i fakt, kreska E ma on prawo z trudem znosi tak zwany nowoczesno-organizacyjny. Lata, kiedy pokonywał Krzysztof Krawczyk jak R czy Rumak schody w amfiteatrze, nale kreska do przeszboci, bo czas robi swoje. Zaraz po koncercie Z U L G wyruszyliśmy do domów. Egnaj festiwalu Opole na zawsze. Kot czy Kosmala. Na koniec dziękuję, kreska E organizatorzy pozwolili ustawi blisko sceny samochód, który jest bu kreska Y jako wygodna garderoba i pozwoli uwolni się od nadmiaru interesantów.